Mąż nie powinien w ogóle pić żadnych alkoholi, powiedziała w Radiu Zet była pierwsza dama, odnosząc się do faktu, że Aleksander Kwaśniewski jest bohaterem wielu internetowych memów. Zapewniła, że wraz z byłym prezydentem prowadzą zdrowy tryb życia. To idiotycznie zabrzmi, ale mąż ma nietolerancję alkoholu, powiedziała. My z przyjemnością wypijamy z mężem po kieliszku wina. Przez bardzo długi czas jesteśmy wegetarianami. W ogóle nie pijemy żadnego alkoholu, nie jemy mięsa oraz wędlin. Prowadzimy zdrowy, bardzo higieniczny tryb życia, mówiła w Radiu Zet Jolanta Kwaśniewska. Odniosła się w ten sposób do wizyty byłego prezydenta w Charkowie w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku. Wówczas Kwaśniewski wziął udział w obchodach pięćdziesiątej dziewiątej rocznicy zbrodni katyńskiej. W czasie wizyty na tamtejszym cmentarzu miał być pijany. Przedstawiciele kancelarii prezydenta R P uznali to za insynuację, a zachowanie Kwaśniewskiego uzasadniono pourazowym zespołem przeciążeniowym goleni prawej. Dopiero w dwa tysiące piątym roku ustępujący już prezydent przyznał się do spożywania alkoholu przed tymi uroczystościami, tłumacząc to gościnnością zapraszających. Ubolewam i jest mi strasznie przykro, że ta pierwsza sytuacja zdarzyła się w Charkowie. Panowie mieli zmowę milczenia. Mimo że naprawdę chciałam to wtedy rozkminić, wszyscy powiedzieli nie, nic się takiego niedobrego nie działo, powiedziała Jolanta Kwaśniewska. Pani prezydent, to w końcu pijecie państwo czy nie? No chyba że lampka wina działa jak szklanka wody mineralnej. A to nie pierwsze takie tłumaczenie się byłej pary prezydenckiej. Aby dowiedzieć się więcej, kliknij w ten film, który ci teraz pokazuję. Do usłyszenia.